Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś obejrzycie ptaki, jakie zobaczyłem, będąc w Zakopanem. Taki krótki filmik, ale mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Zapraszam do oglądania. Pierwszy ptak, jakiego zobaczyłem, to jak widzicie helikopter słowackiego Topru. Dość intensywnie latał tam i z powrotem. Idąc drogą pod reglami, trochę zboczyłem ze szlaku, bo tam nie było żadnych ciekawych ptaków. I zobaczcie, zobaczyłem kopciuszka. Wreszcie mi się udało dosyć dobre zdjęcie zrobić i filmik. Później postanowiłem zaczaić się na pluszcza nad potokiem, ale jak widzicie, pluszcza nie było, za to była pliszka górska. Też ciekawy ptak. Jako ciekawostkę powiem, że ten ptak nie boi się człowieka. Dlatego właśnie udało mi się go sfilmować z dość niewielkiej odległości. Tego ptaka jeszcze nie udało mi się rozszyfrować. Złapałem go na czyszczeniu piórek. Zaraz jak tylko odleciała pliszka. Widziałem też takie ptaki.
Nie widziałem tylu kóz naraz.
Jak widzicie, było ich całe stado. Zresztą jak to w górach.
Owiec i baranów.
W drodze na Bachledowy Wierch spotkałem samicę gąsiorka, która najprawdopodobniej obserwowała, jak sprawują się jej młode. A tutaj najprawdopodobniej pokląskwa. Wydaje mi się, że jest to młody ptak, sądząc po upierzeniu. No i wreszcie udało mi się pliszkę siwą sfilmować. Bardzo lubię ruchliwość tego ptaka. Niby jest dość pospolity, ale udało mi się go dopiero sfilmować pod koniec lata. Skręcając w zadrzewienia, oczywiście musiała się trafić sikora bogatka. Bardzo ciekawski ptak. No i wreszcie, wreszcie udało mi się zrobić porządne zdjęcie mysikrólika. Bardzo, bardzo szybki ptak, ciężko go uchwycić w obiektywie. Dodam, że jest to najmniejszy europejski ptak. Jego waga to zaledwie od 4 do 7 gram. Udało mi się również zrobić w miarę dobre zdjęcie dymówki. Siedziało ich kilka na płocie i dały podejść do siebie dość blisko.
Idąc wśród zabudowań spotkałem również rudzika. Tutaj na zdjęciu ze zdobyczą sobie siedzi na gałązce. Mały, ciekawy, piękny ptaszek. No i tyle, jeśli chodzi o ptaki, jakie spotkałem w Zakopanem. Nie był to płochacz halny czy jakiś inny rzadki ptak, ale i tak jestem bardzo zadowolony z wycieczki. Jeżeli Wam się podobał materiał, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli ktoś mnie nie subskrybuje. I do następnego, cześć!